Się napiję.
O, ale jest pytanie do ciebie.
No.
Szumi jak po wczorajszym Gdańsku. Dzięki za piątkę. Komuś piątkę dawałeś. Wbijałeś z kimś.
Gdańsk wczoraj super udany, bardzo fajnie było. W sensie był taki wieczór, gdzie ja teraz już piąty, szósty raz występuję ze swoim materiałem jak gdyby w trasie i wczoraj postanowiłem po prostu pojebać kolejność.
A.
Czyli zacząłem od końca i później szedłem jak gdyby...
Do początku?
Tak, no.
A od tyłu zrobiłeś materiał?
Tak. <laughs> Znaczy nie do końca od tyłu, ale ostatni segment dałem na przód i później jak gdyby tak wiedziałem, że będę skakał po materiale i wiedziałem, gdzie chcę skończyć.
Aha.
Tylko jak gdyby 4 razy grałem w innej sekwencji i później miałem takie, ty, to jest dobry pomysł, żeby tak to pozmieniać i zobaczyć, czy coś innego z tego powstanie.
No.
I stary, kurwa, no nic nie potrafiłem zapamiętać. <laughs>
Widzisz? Widzisz?
Tak. No ale był
Doszliśmy do tego, dlatego trzeba pamiętać.
ale był dobry występ. Był dobry występ, po prostu ludzie kupili to. Był taki motyw, że właśnie mówiłem, dobra, słuchajcie, ja zapomniałem teraz, co jest przed tym, a nie po tym, więc proszę...
A. Ale powiedziałeś im, jakie są zasady?
Tak, no.
Że słuchajcie, dzisiaj zrobię to od tyłu?
Nie, powiedziałem pierwszy segment, w sensie taki 10-minutowy, 15 i później powiedziałem, dobra, teraz muszę wam powiedzieć, znowu tym kończę i teraz będziemy trochę, kurde, wiesz, szaleli, więc skupcie się, nie?
Aha.
I w którymś momencie zapomniałem tekstu i musiałem się spojrzeć w kartkę, ale było po mojej stronie i później nonszalancko rzuciłem kartkę i powiedziałem, to już mi nie jest potrzebne. Duży błąd.
<laughs> 5 minut później <laughs> musiałeś się mówić.
<laughs> Tak, no. Ale dosłownie.
Tak robiłeś?
Nie, no typ złapał tą kartkę i mam takie, o czym byś chciał usłyszeć dowcip, nie? I wiesz, i to po prostu przeczytał. Ale było miło, w sensie...
Ale on ci pomagał, ten koleś?
Był na maksa po mojej stronie, w sensie był mega, mega, mega życzliwy.
A, to dobrze.
Nie, ogólnie cała publiczność była jakby po mojej stronie, że tak powiem. W sensie...
No ale to co innego jak publiczność po swojej stronie, a co innego jak takie kutasy, co na mnie przychodzą.
<laughs>
Ja tak, oddawaj kartkę!
Nie, nie, nie.
Już zjadłem!
<laughs>